Siemaneczko wszystkim, siemanerko, youtuberko, siemanerze, youtuberze. Tu Mine Cruscher. W dzisiejszym pierwszym odcinku Survival Games jesteśmy na Survival Games Arena pięć. Zaczynamy! Tak! Jakie takie? Jakie, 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 jakie? Przecież tu jest tyle skrzynek! O! Jej! Jest miecz i możemy to wygrać. Naprawdę, ta mapka jest przeogromniała. Chodziło mi, że jest mała. Więc szpę. Nie no, możemy to wygrać. Wystarczy nam drewniak na... Coś tu było. A, yes! Woo! Poczekajcie, ja się przesunę. O, ktoś też ma sworda. Zecio. Kurde, dlaczego ja zjadłem najlepsze, najbardziej pożywne mięsko? Wiem, gdzie są jeszcze skrzynki, ale tam jest zbyt ryzykowne. Tam jest zbyt... O fuck, on ma ironowy sword. Jej! Okej. Wygląda super. Jesteś... Jest super. Ogólnie. Pięknie jest. Okej. Okej. Gdzie jesteś? Where are you? Tylko ja i Nice Gaming. O, Nice Gaming. Chyba przegrasz! Jest! Wygraliśmy Mine Cruscher One the Survival Games Arena pięć! Tak, ludzie, tutaj tym razem udało mi się. Udało mi się i jako na pierwszy odcinek mam nadzieję, że... E, jako na pierwszy odcinek, przepraszam, myślę, że bardzo dobrze mi poszło. Z wami był Mine Cruscher i ja się z wami żegnam.